Bye, witam, witam, widzowie fani. Dopiero wróciłem ze zlot fanów, widzowie fani. Pytacie się, jak to było na zlocie. Bardzo dobrze, widzowie fani. Ci, co mnie zobaczyli na żywo, dostali ode mnie autografy. Ile było e, fanów? Łobaben, dużo, farfartem. Aż byłem zdziwiony, widzowie fani. Dopiero wróciłem, jak wiecie. Tak będę robił obiad, widzowie fani. No, ogólnie dziękuję za tych, którzy byli na zlot fanów. Bardzo się z tego cieszę, widzowie fani, że e, zaczynacie tutaj szanować inne rzeczy. Widzowie fani, to jest podstawą, od tego zacząć. Bardzo ładny ten zlot. Następny zlot, pomyślę, jak będziecie grzeczni, od tego zacząć. No i tak jesteście zawsze grzeczni, widzowie fani. I to jest właśnie to, że trzeba iść do przodu, widzowie fani. Od tego zacznę. A dwa, y, mogę powiedzieć, widzowie fani, oficjalnie, że Azbest przegrał. W tym sensie z tymi lajków na stronie. Bo my przybyliśmy, widzowie fani. I to jest bardzo ważne, widzowie fani, do przodu, nie do tyłu. Z, z tego punktu widzenia Azbest jest zawsze dołem. Dlatego zacznę, widzowie fani. Niech się zajmie tym z żulem swoim, mu pieniążki da, bo żul nie będzie miał z czego pić. No tego zacznę, ale jest mały pikut, widzowie fani. Kto jest górą? My, widzowie fani. I ja. Od tego zacznę, widzowie fani. Dlatego powiedziałem krótko, że nie pobiję rekordu lajków na swoim fanpage'u, widzowie fani. No to trzeba być posranym tematem, że Azbest znowu przegrał. Tego typu. No ale cóż. Chciał się przejechać i się przejechał na swojej głupocie. Od tego zacznę, widzowie fani. I dlatego my jesteśmy górą, jak zawsze. Widzowie fani. Teraz będę robił sobie obiad. Łobaben, co będzie na obiad? Muszę się zastanowić, widzowie fani. Bardzo się z tego cieszę, że udało się pobić rekord lajkowaniu na fanpage'u. Bardzo się z tego cieszę, widzowie fani. Z tego się bardzo cieszę, widzowie fani, że po prostu pokazaliśmy, że jesteśmy górą, nie dołem, górą. A Azbest nie swoim fanpage'em nie zmyka z tym żulem, niech daje mu pieniążki, niech żul się nawali, tego typu, widzowie fani.
No bo nie ma argumentów żadnych. Azbest to sobie wykombinował, że za niego żul będzie komentował. I inne rzeczy. Argumentów brak u Azbesta. Tego typu. Proste i logiczne, no sorry, widzowie fani. Taka jest prawda. Po prostu on jest dołem i będzie dołem z tego powodu, że nie umie. Już argument, y, słów już nie ma, a nic. Widzowie fani. Czyli chroni się, broni się koleżkami swoimi, czyli nasze żule. Od tego zacznę, widzowie fani. Dlatego tak powiedziałem, widzowie fani, że uda nam się dobić lajków. Mamy tysiąc lajków. Zaraz będzie dobitnie tego typu, a zbytnie sobie usiądzie i niech płacze. Bo my jesteśmy górą, widzowie fani, nie on tego typu. Dlatego tak powiedziałem, widzowie fani. Szacunek do innych ludzi. On nie ma szacunku, chciał wygrać. Chyba przegrał niż wygrał. Od tego zacznę, widzowie fani. Dlatego krótko na temat, widzowie fani. My jesteśmy górą. On jest dołem. A F T dołem jest tego typu. No ale proste i logiczne było rozwalenie jego. Znalazł sobie kumpla żula. Sam nie umie tu się wypowiedzieć, tylko ściągnął sobie koleżkę żula. Azbest, weź, tak mówiłem ci wczoraj, weź się naucz cięcie tych filmów, bo jakoś ci kiepsko idzie. Od tego zacznę, widzowie fani. Po prostu Azbest myślał, że będzie górą. Jakoś tego nie widzę, widzowie fani, ale cóż, co mam powiedzieć? My jesteśmy górą, widzowie fani. I to trzeba szanować. Kto górą jest? My, widzowie fani. I to jest to właśnie. A Azbest mnie z tym żulem se nagrywają, bo argumentów nie ma żadnych w ogóle. Od tego zacząć. Zdarza się na fafluni, fafluni się, ale i tak przegrał, widzowie fani. No cóż, co mam powiedzieć, widzowie fani? Jak jest gamoń, niech będzie gamonem. Ale ja, widzowie fani, i my zawsze mamy coś. Czyli szacunek do innych ludzi. Nie to, żeby oczerniać kogoś przez internet, bo to nie jest na takiej zasadzie, żeby oczerniać, tylko trzeba uczciwie zagrać. A on nieuczciwie oczerniał, no i sam się oczerniał. Od tego zacznę. No ale cóż.
Chciał pokazać, że jest królem, a został dołem. No ale cóż, co mam powiedzieć, widzowie fani? Mu tylko zostaje, wiesz co? Wiecie co? Zbieranie puszek z, z tym żulem. Bo na to by było git mają, jak się mówi, widzowie fani. Już, już swoich koleżków ściągnął, żula sobie ściągnął, czym on prezentuje? Czym, widzowie fani? Głupotą, od tego zacznę. Witam, witam. Prosto i logiczne. Trzymajcie się, B M B.